Masa M małe przyczepiona jest do taśmy, która jest nawinięta na bloku o promieniu R i masie M duże. Układ na początku spoczywa. Po zwolnieniu masa M małe przebywa odległość H, uzyskując prędkość V. Dzieje się to wszystko dzięki stracie energii potencjalnej grawitacji przez małą masę M. Dzięki temu ubytkowi tej energii mechanicznej pojawia się energia kinetyczna ruchu postępowego masy M małe i energia kinetyczna ruchu obrotowego bloczka. Piszemy zasadę zachowania energii mechanicznej dla całego układu, a następnie zamiast I0 wstawiamy wzór mr kwadrat przez 2. Masz go z lewej strony ekranu. A następnie związek między prędkością kątową omega i liniową v. Omega równa się v przez r, podniesione do kwadratu. Zobacz, możemy kwadraty r uprościć. Dwójka z dwójką daje czwórkę. Sprowadzamy te dwa ułamki do wspólnego mianownika, otrzymując taką postać. I ona jest równa oczywiście mgh. Popatrz na podświetlone na czerwono fragmenty równości. Wyznaczamy prędkość v, otrzymując jej wartość.